Nie ma to żadnego z punktu widzenia pani praw czy obowiązków znaczenia, jak pani odmówi tego podpisu.
Tak, tak.
Zawsze to tłumaczę swoim dłużnikom, że no wówczas jeżeli odmówi podpisu, pójdzie to drogą pocztową na adres i jest też skutek doręczenia. W, proszę panią, w dokumentach te, które komornik pani dostarczy, nie ma nic nadzwyczajnego. Tam są po prostu dokumenty, które mówią, że komornik wszczął, na jaką kwotę i na jakiej podstawie i jaki jest zakres egzekucji. Tam nie ma nic, co by się wiązało z tym, że jak pani nie podpisze, to już się pani z czegoś tam, prawda, wykręci, czy w jakiś sposób uratuje, no bo tu, nie oszukujmy się, mamy już do czynienia z komornikiem, więc